Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z S T A L K E R - Zew Prypeci.
Siemano.
I tak, dziś udamy się, aby wykonać misję tutaj, tutaj i zgarnąć jedną misję tutaj. Ale elokwencją zaleciałem. I tak, ruszajmy. Oczywiście w naszym pancerzu zajmie to trzy lata, ale kiedyś dojdziemy. I też będę chciał zgarnąć pewną broń, a mianowicie snajperkę. Mamy swój karabin, więc idziemy. Ten karabin akurat leci na amunicję do karabinów szybkostrzel... karabinów snajperskich o dużej szybkostrzel... szybkostrzelności. I tu jest strzelba. To jest najlepszy sposób. Załaduje się. I zgarnęliśmy amunicję do tego. To jest trzydzieści naboi. O Jezu, nie ten guzik. Przepraszam. Dobra, mamy. Choć poszły nam dwa magazynki. Uwielbiam przeładowanie strzelb w tej grze. Tak. Ja bym sobie zamienił ten z tym. Zeszyt tutaj. Przechodzimy. O, pijawa. Patrzcie, jaki ten karabin jest celny. Mogę prowadzić ogień z takiej...
Uwaga, uwaga! Zbliża się emisja. Natychmiast udajcie się do schronów.
Hmm, mamy coś? Mamy. Użyj. I zapomniałem włączyć stopera. Fajnie. I budzimy się po emisji. Ale mamy jeszcze do wykorzystania takie dwa zestawy. Znaczy właściwie jeden. Czego jestem bardzo zadowolony. Jak widzicie, wszystko zdechło. O, ta anomalia wróci. Skaczemy. Idziemy cały czas za nim. Aha, to nie było co. Nie mogę wcisnąć R. Chowacie się tutaj. O! Zapnijmy się apteczką, biegniemy. Właściwie idziemy szybkim truchtem.
No, wyłaź! No, dziękuję. I teraz zakładam snajperkę, żeby... żebyście usłyszeli dźwięk epickości. Nie, właściwie ta snajperka jest przeciętna. Dead. Dead. To robią, to robią właśnie na polu bitwy snajperki wielokalibrowe. Chciałem powiedzieć. Jak zwykle mi nie wychodzi. One robią praktycznie miazgę z przeciwnika. Im większy kaliber, tym mocniejsze uderzenie nasi. A im mocniejsze uderzenie, tym mniej strzałów y, trzeba zmarnować. O, apteczka. Akurat zużyliśmy dwanaście naboi. Aha, zapomniałem. My żadnego detektora nie mamy. Naboje, detektor. Mam mój Uber pistolet. Mam jeden magazynek. Schowajmy. Ninja style. Właśnie to jest potęga egzoszkieletu. Potraficie wytrzymać serię od wszystkiego. Praktycznie. Zgarnijmy to. Oczywiście się napromieniowaliśmy, ale już nasze, nasz ak- akurat artefakt, czyli, czyli ten bąbel, zniwelował wszystko. Mamy mało amunicji. Tak serdecznie walmy to, walmy to. Hmm, co tu wziąć? A weźmy strzelbę. Ale egzoszkielet daje się do wolnej gry. No kto? I wchodzenia jak ciężki, wielki młot i zabijania wszystkiego. To jest gama egzoszkieletu. Właściwie tylko dlatego można znieść tą brak mobilności do pewnego okresu. I idziemy teraz na dół. Przeładujmy, wyłączmy. Strzelba nam się przyda.
Hmm. O, mam jeszcze skrętkę, tylko trzeba zupgrade'ować ten pancerz. No kto? Dedły? Trzy. Tak, trzy. Muszę pamiętać, że dziesięć minut. I ruszajmy tutaj. Oj! Nie mogę celować. Dziękuję. Dedły? No chodź. Jeżeli macie egzoszkielet, broń, którą lubicie, możecie, nawet najgorsza broń, możecie samym pistoletem chodzić, ale gdy macie egzoszkielet, potraficie wziąć na klatę, ale głupie lagi, potraficie na klatę przynieść naprawdę sporo. Teraz najbardziej denerwującym dla mnie mutant, a mianowicie, a mianowicie, a nie mianowicie. Walka z nim odbywa się na takiej zasadzie. Dedłem. No, podchodzicie z noża. Nie wiem, na ile jest celnych ciosów. Wiem, że moje nie były celne. No, głodny się robimy. Czwórka. I dawno nie było zapisu. I przeładujmy. I idziemy. I droga była po tę amunicję. Te akacze są no nic nie warte. Tu może te bronie. Dwa R P G i to... Nie to. To maleństwo. To jest jedna dla mnie z najlepszych broni w tej grze. Potraficie jednym strzałem, oczywiście dobrze wycelowanym, potraficie zdjąć ca całe pięć osób.
I to nie jest wyrzutnia rakiety, tylko wyrzutnia granatów. Ręczny. No, R P G. Wiem, że R to jest ręczny, P nie wiem, co to oznacza, ale wiem, co oznacza G. Granat. R W G powinno się nazywać, to ręczna wyrzutnia granatów. Ale zoom jak przy najlepszej snaj-, snajperce. Ja chcę mieć pewność, że będziemy mieli przeładowane wszystko. Bo tam, gdzie się udajemy, naprawdę be-, będzie ciężko.